Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Singletracki w Górach Sowich. Dzisiaj zapraszam Was na Edka. I nie jest to mój kolega od roweru, tylko taki singiel, który zaczyna się trzysta metrów od zimnej wody na drodze Przełęcz Jugowska, Bielawska Polana. I tak to Edek ma tysiąc pięćset sześćdziesiąt metrów długości i dwieście czterdzieści pięć metrów jest różnica poziomów. Także w drogę. Rozpoczynamy Edka, moi drodzy. Tutaj trzeba się przycisnąć między tymi drzewami. Nie jest to fajne. A właśnie mi się pedało zablokowało. A może nie będę świrował, tylko przeprowadzę. I tu, moi drodzy, w dół ciśniemy. I tu ostry pierwszy zakręt. W prawo i przez hopkę. Druga hopka i w lewo. tysiąc pięćset sześćdziesiąt metrów zabawy z Edkiem. Tutaj taka wjazd na taką fajną rampę. Nie? Super. Także zazdro, jak ktoś to przejeżdża. My ciśniemy dalej. Jak widzicie, jest tu stromo, ale powiem wam, że Edek przypadł mi do gustu. Jadę go trzeci raz. A poprzednie nagranie coś się stało i strasznie trzepało, nie dało się tego oglądać. Tutaj ominę hopkę. Tutaj przecinamy drogę i tak zwaną podbiegową. Kiedyś próbowałem ją nagrać, ale tak zniszczona przez wózkę, że nie ma sensu. Teraz ciśniemy ten żółty szlak Przełęcz Jugowska Trzy Buki, czyli w stronę Trzech Buków. O, czarny, czarnej strefy M T B Sudety i żółty turystyczny. Właśnie nim jedziemy. Przecinamy go tutaj w lewo i prosto. Dalej Edkiem.
dwieście czterdzieści pięć metrów różnica poziomu. I tu w prawo te komorki. I tu w prawo. I tu w prawo. I tu w lewo. I znowu przed nami żółty szlak. Ale boczkiem, boczkiem. I teraz tutaj zjaździk. Znowu go przecinamy. I teraz już równolegle do dzikusa. Wjeżdżamy w dół. Jesteśmy na wysokości Trzech Buków. A skończymy na niebieskim szlaku turystycznym. Leśny Dworek, Trzy Buki. Jak wam się Edek podoba? Fajny, nie? O, tutaj taki trawersik mnie trochę wyniosło. Tutaj stromo. I tu już chyba się wbijamy na dzikusa właśnie. I kończymy dzikusem.
I tu krzaczorami. Już końcóweczka. I tu przez tą hałdę i jesteśmy. Wyjechaliśmy. Przypomnę, tysiąc pięćset sześćdziesiąt metrów długości i dwieście czterdzieści pięć metrów różnica poziomów. A my ciśniemy na Dzikusa dwójkę. Jak tam się Wam podobał Edek? Było mi bardzo. A jeśli Wam się też podobał, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia. A ja lecę już na część drugą Dzikusa. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia. Hej!